Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, to w pierwszym odcinku z dodatków do gry Little Nightmares. Jeżeli ktoś nie widział, seria z podstawowej gry jest na moim kanale i teraz wam się powinno wyświetlać jakiś odnośnik do playlisty, bo naprawdę uważam, że to jest mega e, fajna gra, to jest taka platformówka w stylu horrorowym. I teraz właśnie bierzemy się za dodatki. Ogólnie od dodatków minęło, do, wyjścia dodatków minęło dość sporo czasu. E, ja ogólnie już je przeszedłem tak samemu, e, bo to było ogólnie w momencie, gdy już tak miałem przerwę od YouTube'a i nie nagrywałem. Ale postanowiłem jednak teraz nagrać dodatki, bo wychodzi druga część gry. I na pewno będę chciał zrobić serię z dwójki, więc dlatego pomyślałem, że nadrobienie dodatków będzie e, czymś, co się przyda w sumie, żeby tak ogólnie był taki komplet na moim kanale. Tak właśnie, ale ogólnie jeżeli ktoś nie widział serii z podstawki, najpierw właśnie zapraszam do podstawowej gry i potem dopiero do obejrzenia tej serii. Więc dobrze, zaczniemy tutaj. Właśnie dodatki są trzy, które wyszły one w Expansion Passie o nazwie Secrets of the Maw. E, trw-, każdy z nich trwa około godzinę, myślę, z tego co pamiętam. E, więc to powinno wyjść jakieś sześć siedem odcinków, więc chyba tyle, co mniej więcej podstawowa gra. Właśnie ja nie ukrywam, że naprawdę na dwójkę jestem mega podjarany. I naprawdę już się nie mogę doczekać, ma wyjść w przyszłym roku. Więc zobaczymy. Tak, i tu ogólnie mamy naszego bohatera dodatków. On się chyba nazywa The Runaway Kid. Tak, bo tutaj nie kreujemy Six jak w e, podstawce, tylko właśnie e, tym oto chłopcem. E, historia toczy się równolegle do gry podstawowej, więc tak jak będziemy się mijać trochę z naszą główną bohaterką, bo właśnie historie jakby się tak dopełniają. Dobrze, no to musimy pójść. Tutaj się obudziliśmy ogólnie w łóżku i idziemy przed siebie. Ja ogólnie myślę, że będę nagrywał... Tak, tu mamy w ogóle znaną już nam postać z podstawki. Eee, będę nagrywał jakby cały D L C za jednym posiedzeniem i będę wam dzielił na właśnie na prawdopodobnie dwa odcinki. Więc e, nie zdziwcie się, jak odcinek będzie się tak z dupy kończył i ogólnie następny będzie się po prostu zaczynał tak w tym samym momencie, co się skończył pierwszy. Bo myślę, że tak będzie najlepiej, że ten D L C tak przy jednym posiedzeniu zaczynał i wtedy będzie spoko. Dobrze, jestem tutaj po małym cięciu, bo chciałem sprawdzić, czy się wszystko dobrze nagrywa. I ogólnie właśnie <laughs> umarłem przez to. Tak, ogólnie trochę pod-, podgłośniłem dźwięki, ale właśnie cieka-, właśnie musiałem trochę właśnie zrobić taki mini teścik, czy właśnie z dźwiękiem jest spoko, bo tutaj ta gra jest tak takim trochę horrorem, więc spoko by było, gdybyście wszystko dobrze słyszeli. Ale też no nie chcę, żeby było za głośno. Dobra, tutaj mamy złowieszcze pijawki.
Ogólnie myśl, ogólnie to miejsce to dobrze pamiętam z podstawowej gry. Zresztą ogólnie te D L C-ki też sobie w miarę pamiętam, co tam się działo, więc ja nie jestem nie jakoś zaskoczony ogólnie wydarzeniami. Eee, ale ogólnie można powiedzieć, ten dodatek spoko dopełnia całość. Dobra. Tu nie możemy pójść. Więc schodzimy na dół. Jezu, żebym się jeszcze nie zabił. Okej. Jak to się biegało? To się chyba też... Nie, tak się skradało. O, tak się biegało. Nie! <laughs> To jest złowieszcze oko. Tutaj lepiej... E, nie, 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 nie. Chwila, trzeba trochę inaczej pójść. O Jesus. Dobra, może aż tak tego nie pamiętam. Jeśli nie pamiętam, co się tak mniej więcej wydarzyło, to że nie pamiętam dokładnie co jak się przechodzi, jakie w sumie były wszystkie miejsca tutaj w tym D L C, więc to nie będzie aż tak... Ten, bo tak ja już trochę dość dawno przechodziłem, więc już tak, aż tak wszystkiego nie pamiętam. Dobra. Idziemy. Tak jak to, jak na razie to mamy typowo znajome miejsca z podstawowej gry. Ale jednak tutaj nie idzie tak działać, że będziemy cały czas chodzić po mm, tylko znanych miejscach. Właśnie zaraz przejdziemy do e, nowej lokacji. Ogólnie pierwszy D L C, który właśnie teraz gramy, to nazywa się Depth, czyli głębiny. Właśnie zaraz w tych głębinach wylądujemy. Tak, to mamy jakąś tajemniczą postać. No więc pomóżmy tutaj z... Nie, nie miałem się to wskakiwać. Czy to się to wydało, żeby on mocniej ciągnął? Chyba nie. Ale spoko. Wchodzimy. Tam jest buteleczka. Tak właśnie, ogólnie jak w jedynce się zdobywało, te, te nomy się przytulało oraz... Co tam jeszcze się znajdowało? A te takie... E, te, te, te takie... A, no te takie gejsze się niszczyło. To tutaj się te buteleczki otwiera. W sumie, w sumie spróbuję ją zdobyć. Buteleczek chyba nie zdobyłem wszystkich, bo ja to właśnie przechodziłem ten te D L C-ki raz i się po prostu skupiałem na tylko przejściu ich, nie maksowałem ich, więc możemy tutaj trochę spróbować. Dlaczego ty tego... A. Tak dziwię się, że on nie łapie tego, a mi się pomyliły przyciski. Nie, chyba mi to za dobrze nie idzie. Znaczy, nie wiem, czy w ogóle tak się tutaj wskakuje. Nie wiem, czy on do tego zlewu doskoczy. Doskoczysz? Hmm, chyba nie. I to ja nie mam pojęcia, jak to zdobyć tak na jedno. No.
Mm. Dobra, nie. <laughs> Chyba jednak się nie będę ee, męczył tym. Bo jednak w sumie trochę szkoda czasu. Jak w sumie nie do końca wiem, jak to zrobić. Dobrze, idziemy. Tak i teraz wiemy, kto... Zarąbiście mi poszło. <laughs> Tak, ale chciałem powiedzieć, że teraz wiemy, kto tutaj rozwiesił te, te jakieś prześcieradła i zrobił z nich linę, w której już widzieliśmy, jak tutaj Six po nich przechodziła w naszej podstawowej grze. Czy na pewno mnie cofnęło? Kurde. Dobry początek. Cóż, jeszcze nie do końca pamiętam, jak się tutaj właśnie sterowało wszystkim. I trochę mi nie wychodzi, ale no cóż, dobra, o, o, o. Możesz się to po prostu złapać? O tak, chyba to tak mogłem zrobić bezpiecznie. Jak my ogólnie idziemy w zupełnie przeciwną stronę niż szliśmy Six. Dobrze. Idziemy właśnie za jakąś dziwną dziewczynką. Wchodzimy. No i właśnie tutaj mamy takie ładne zejście i w ten sposób wylądujemy w nowej lokacji. Już właśnie nie będziemy tutaj aktualnie chodzić w znanym nam miejscu, tylko teraz już zawitaliśmy właśnie do głębin. Jakieś tutaj są, nie wiem, kanały, co to w ogóle jest. Znaczy, no ogólnie jesteśmy na jakimś statku, więc w sumie... Eee, to nie wiem, czy są jakieś kanały, ale to, to jest na pewno ciekawe. Że to jest, jest jakaś zalana część tego statku. Czy tam, może to nie, nie jest taki statek, to było jakieś całe jakieś e, podwodne, nie wiem, coś. To całe coś, co nazwane było paszczą. Dobra. Sobie pomożemy tutaj walizką. Ale tutaj mamy za to wodę. Właśnie możemy tutaj... Znaczy w podstawce właśnie nie było wody, tak chyba... Chyba nie wiem, czy ona tam była, czy nas topiła, czy po prostu jej nie było. Ale my tutaj umiemy pływać, więc jest spoko. I mamy też teraz latareczkę, więc będziemy mieli w końcu jakieś źródło światła. No, trochę lepiej działa jednak niż e, zapalniczka Six. Tylko ogólnie ta latarka chyba była w ogóle tej dziewczynki i w sumie nie wiem, co się z tą dziewczynką stało, tak szczerze. Jest szansa, że ona tutaj w sumie umarła przez te jakieś pijawki, bo to na razie, na razie nas pijawki chcą zniszczyć. Więc tutaj musimy ich unikać. No już mnie jedna zabiła przez to, że sobie w ustawieniach chciałem pogrzebać.
Dobra. Ogólnie właśnie to, że jesteśmy... Yy, chodzimy po wodzie, to ogólnie tym pijawkom poma- pomaga. Kurde, dlaczego się puściłem? Bo mega zasuwają w tej wodzie. Ale Jezu, by tak easy było, gdybym się nie puścił. Nie no, dobry początek jest. Ale no widzicie, przechodziłem te D L C-ki niby, ale po moich umiejętnościach jakbym w ogóle tego nie przechodził. <laughs> Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobrze, teraz się nie puszczę. Teraz trzymam twardo prawy spust. O, dobrze. No ogólnie są tu jakieś dziwne dźwięki. Dobra. No, chodźmy popływać. Mhm. Na razie to jakoś mega nic nie dzieje, ale ja myślę, ja to tak wam trochę mogę zdradzić, że no za, za niedługo ta woda nie będzie aż taka przyjazna. Wejdź tu. Dobrze. Znaczy, udało się to nawet zobaczyć w sumie, e, czy jak włączyłem ten, e, zaczęliśmy grę, to w sumie zaczęło się od jakiejś sceny, e, w której mm, ten właśnie chłopiec był w wodzie i nagle go coś pociągnęło pod tą wodę. Spada był tylko jego sen, ale to już wam zdradzę trochę, że to jednak tak nie do końca. <laughs> Ale na razie myślę, że możemy sobie spokojnie płynąć. No albo nie. W sumie myślałem, że to nie będzie aż tak szybko, ale to jednak już mamy to, co wam zdradziłem. Już nas tutaj coś chce wciągnąć pod wodę. No to jednak już chyba koniec sielanki. Znaczy no, tak mówię, że sielanka, w sumie tak już zginąłem dwa razy od tych, od, od pijawek. Więc no to, to nie wiem, czy w sumie taka sie-, sielanka była, ale... A gdzie my tu mamy wejść? Mamy tu spaść? Tak, mamy... Jezu, myślę, że umarł. Mhm. O Boże. Pijawki. Jak się rzucało? O. Dobra. <laughs> Chodźcie. O nie. Nie aż tak chodźcie. O, nie! Jezus! Co ty? Dlaczego ty nie byłaś w stadzie? Ej, no... Pff. Zaskoczyła mnie. To, nie wiem, pijawki myślące są chyba. No to dobrze. Jeszcze raz.
Trzeba jakoś się ładnie odgonić. No to jest trudne dość, bo one w tej wodzie naprawdę tak zapierdzielają. Wszystkie, proszę, chodźcie. Wszystkie. Nie zostawiajcie tutaj żadnego, żadnej jednej pijawy. Ale tam zosta- ja widziałem, że tam została jedna pijawa. Tak, ona jest specjalnie, żeby mnie zaskoczyć. Ale teraz się nie dałem. <laughs> Już po jednej śmierci to, to nie, nie powtórzę tego samego błędu. <laughs> Jest tu coś? Nie, tutaj sobie chyba możemy po prostu... Nie wiem dlaczego, ale wejść. Okej, chyba spadamy. Tak. Eee, woda nam tutaj ładnie pomogła. No i idziemy do góry. Zobaczyć, co nas czeka. Tak, tu z prawej chyba mamy nasz cel. Eee, no i ogólnie będziemy musieli się zabawić wodą. Ogólnie nie że tu, tutaj nawet są ciekawe te zagadki z wodą w sumie. Spoko wykorzystanie. Dobrze. Idziemy najpierw wajchę machnąć. Tak, i aktywowaliśmy nasz system. Teraz czy tutaj zerknę, czy tutaj nie ma czegoś ukrytego. Nie ma chyba. Dobrze, to weźmiemy sobie tę dźwignię tak jakoś, żeby ta woda jakoś tak w połowie była w miarę. Tak? Tak, to mamy połowę. I to chyba będzie tyle, nie? Bo na... Tak, bo ogólnie tę wodę mogę dać na maksa do góry, ale wtedy nie przejdziemy... Nie, tu i tak nie przejdziemy. A, ja wiem, dobra. Ja już wiem, co trzeba zrobić. Musimy tę wodę dać na maksa i musimy wykorzystać to, że ta woda zanim yy, no, pójdzie do góry albo no, albo w dół, to, to jednak trochę mija ten czas nalewania jej. Dobra, to poczekamy, aż to do samej, na samą górę wejdzie i sobie wtedy włączymy, żeby tę wodę tak, żeby ta woda się spuszczała. Tak, teraz bierzemy na środek i szybciutko, szybciutko. Płyń, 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 nie blocz się jakieś gówno. Łap się, łap. No dzięki, jesteś bardzo przydatny. No to jeszcze raz. Trochę nie wyszło. Ale chyba to tak trzeba zrobić. Tak mi się wydaje. No to łap znowu. Mhm. Ja chyba, że po prostu tę wodę wezmę tak o. Czekaj, bo to trochę wygląda, jakby dało się ją tak pomiędzy robić, nie? Tak, dobra. To jednak nie trzeba było jakoś kombinować, tylko wystarczyło dać tak.
Eee, na takie trzy czwarte bardziej. O, tam jest buteleczka jakaś. Możemy tak po prostu? Nie, ta buteleczka jest bardziej skomplikowana. Nie, bo jak już pominąłem tę pierwszą butelkę, to trochę nie widzę sensu specjalnie szukać innych. Znaczy, ja myślę, żebym w sumie kiedyś musiał trochę zrobić takie podejście do wymaksowania tej gry. Tylko martwi mnie jeden achievement, tak szczerze, bo jest, jest taki piękny, ulubiony mój typ achievementa, że przejść grę bez umierania i, i w tej grze dodatkowo, oprócz tego, że to jest bez umierania, to ta gra pięknie wymaga, aby ją przejść e, w trzy godziny. W sensie podstawkę, bo ogólnie D L C-ki chyba nie mają takiego achievementa, ale podstawowa gra ma achievement za przejście e, jej w trzy godziny, czy tam mniej niż trzy godziny bardziej i bez umierania. Dobra. O my g. Teraz musimy znowu się męczyć z dzi- dziwnym, podwodnym stworem. Ojojoj, ojojoj. Umrę, umrę. Mamy tą łapa nas wzięła. <laughs> No niestety. Nie udało się. Dobra, no to drugie podejście. Ech, tutaj dużo rzeczy za pierwszym podejściem niezbyt mi wychodzi. Dobra. To teraz na tę kanapę. Mhm. Chyba że od razu zrobię to do tego większego, bo ja nie wiem, czy na tym małym w ogóle możemy się jakoś utrzymać sensownie. A na tym już na pewno możemy. Teraz na jakieś beczułki. Łap się, łap się, beczułki! Jezu. O nie, o nie, o nie, o nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Nie zdążyłem. Kurde. Coś mi tutaj nie wychodzi za bardzo. Ja myślałem, że jak te D L C już przechodziłem, to mi pójdzie dużo szybciej. Ale najwyraźniej nie. Moje umiejętności nie, nie pozwalają na takie przechodzenie łatwe. Dobra. Z tego co pamiętam, to, to jeszcze to coś mogło uderzać w te przedmioty, na których stoimy. Tam czeka chyba na to, aż zacznę płynąć. Dobra. Tak, uderzyło. Dobra, ale tym, tym uderzeniem chyba sobie kupiliśmy trochę czasu, nie? Tak. Tak ogólnie te uderzenia, to, że to uderza w przedmioty, to trzeba też wykorzystywać. Okej.